Kiedyś ktoś mi powiedział, że jak mam robić głupie wygłupy, to lepiej abym walnął z barana w drzewo. No i tak się składa, że akurat przed sobą mamy takie oto piękne drzewo. Także zróbmy to, o co nas poproszono. Geronimo! Boom! Oj, chyba nie działa. Nie zmądrzałem. No cóż, może kiedyś indziej zmądrzeję. Dobrze, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Oj, coś zebrałem. Fu, paprotka. Zostawmy ją, bo brzydka. O, dobrze. Wybrałem się bardzo daleko w poszukiwaniu otóż akacji. Stwierdziłem sobie, kurczę, akacja jest pięknym drzewem. Ja potrzebuję akacji. I przeszedłem już taki kawał, w sumie fajnego wężyka walnąłem, jak nie powiem co. Walnąłem sobie taki kawał drogi i akacji nie ma. Nie ma akacji. Ale za to natrafiłem na coś ciekawszego chyba. Patrzcie, co tam mamy. Patrzcie, co mamy. O tu, o w tym miejscu. Widzieliście to? Więc stwierdziłem, że nagram sobie, jak będę atakował tych oto ćpunów, a potem udamy się do wioski, która jest w tym miejscu. Dobrze, więc wpierw zdobądźmy jakieś rzeczy od nich. Mam nadzieję, że nie umrę, bo jednak trochę rzeczy tutaj zebrałem z wiosek. Dobra. Próbujemy. Czekajcie, żarło mam, żarło mam. Dobra. Jakby was tutaj obejść? Już na dole widzę pillagerów, czy jak oni się tam nazywają. Czekajcie, zastąpię sobie to tutaj tak. I Geronimo. Kurczę. Gdzie jesteście, Pokemony wy? O, tu są. O, no chodź, chodź solo. A. No. Uj. Dobra, jeden padł. To sobie zróbmy. Kurde, kurde. Nie, nie, nie. O. Kurczę. Nie, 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 nie. O, w życiu. Przegram z pillagerami. Ty, chodź, solo, chodź. A, udało się. Kurza twarz, ale byłem blisko śmierci. Oj, oj, jak ty to? No, chyba cię głowa boli. Nie ma przez okno we mnie strzelania. Czekajcie, oni pewnie tutaj jakoś zaraz dojdzie do mnie.
Kurczę, strasznie tutaj ciemno. Mamy jakieś pochodnie. Dobra, coś tam mamy. Może to coś da. Op, op, dobra. W ten sposób. Jest ktoś na górze? Nie, nie ma na górze. Już widzę, że na dole są. Co my tu mamy? Zaklęcie. Pszonki to nie chcę. Żelaza. Kurczę, mam wszystkiego pełno. Dębowy pień. Czy mi potrzebny na razie dębowy pień? Nie. Pszenica niepotrzebna. Ale żelazo sobie z chęcią zabiorę. Kurczę, mogłem sobie przepalić jakoś żelazo. W sumie kartofle sobie zabiorę. Zaczep na linę. Przyda mi się zaczep na linę? To jest ciekawostka. Co by tu wywalić? Trudny wybór, trudny wybór. Czekajcie. Surowa baranina. Dobra, walimy surową baraninę. Ale zaczep na linę można zrobić, a jednak się przyda. Dobra. Weźmy sobie to tutaj. O, okej, dobra. Dobra. Polecimy sobie sprawdzić, czy umiem, jak z tego się strzela. Czekajcie, gdzie jest jakiś O, ile ich się zrobiło? Ej, tak nie może być. Halo. Tam mogę spać tylko w nocy. Ja z głowa boli, czekajcie. Op. O, o, o. I na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Dobra. Śpi, śpi. No kładź się spać. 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 O, dobra. Ole, gdzie mi... Jestem teraz jak postać w Skyrimie. Dobra. Dobra, nieźle, to zabierzmy sobie. Łóżko jest potrzebne. Chociaż jak umrę. No i będzie nieciekawie. Dobra, czekajcie. Chodź tu jakiś pillager. Chcę przetestować kuszę. Jeszcze nigdy nie miałem okazji strzelać z kuszy w cokolwiek. Halo. Patrzcie, teraz nagle nie chce żaden przyjść. Kurczę, dobra, chodź cierwo tutaj. Gdzie jesteś, pillagerze? Ej, oni coś tu mają. Patrzcie, składowisko jakieś. Ale tam jest tylko crafting i dynia. Dobra, tego to my nie chcemy. Tutaj musi być jakiś. Tutaj musi być. Gdzieś tam jest, ale ja go nie sięgnę. Tutaj są schodki. Czekajcie. Op. O. O. No chyba cię głowa boli. O. Co? Gdzie jesteś? Ziutek? Gdzie? Tam jest. Nie wyrzuciłem strzały, tak? Nie. Jakby... No nie. Ziomek, ty mnie nie denerwuj. Czekajcie, jakoś tam coś... Coś tu... O. O. A, sprytny jestem. No chodź. Uż ty w życiu. Uż ty w życiu. Ty, nie. Tak się nie bawimy, gościu. No nie, ha, nie, ha. O, o, dostał headshot. O. No, giń, gińże. Ej, on mi skana walnął. Jel się? Też dostałeś skana. W buraku, ty.
O! Won, nie! Nie, wystrzeliłem! Aha, fajnie. Fajnie, wystrzeliłem wszystkie strzały. Kurza twarz. Dobra, nie. Nażrijmy się i uciekamy stąd. Uciekamy w kierunku wioski, chociaż pewnie oni pójdą za mną w wioskę. Czekajcie. Tu, to będzie w tą stronę, dobra. Uciekniemy tam. Kurza twarz, ale co, już czuję ból, już czuję ból. Dobra, Geronimo, o kurza twarz. Nie, nie, nie. Won! Ziutek! Won ode mnie. I myk, i myk. Niczym assassin. Czekajcie, co my tu mamy? Co my tu mamy? Nic. Nie! Nie! Fuck! Nie! O nie, co jest? O! Zabij się tam. Abyś mnie nie sięgnął, gościu. Jak ja stąd wyjdę? No tak. Ja to jednak mam pomysły. Strzelaj sobie ile chcesz, strzelaj sobie ile chcesz, ziutek. Trafił mnie. No cię chyba głowa boli, ziutek. Nawet życie mi się nie chce regenerować. Dobra, uciekajmy stąd. Ja nie mam nic zenchantowanego, halo. Nie stać mnie na enchant. Dobra, op, op, op. Won, won, ziutki, nie. Żyćko, restartuj się, żyćko, żyćko, proszę cię. Nie mówcie, że typ za mną pójdzie. No chodź, chodź, gdzie ty taki mądry jesteś? Chodź, tutaj. To ty taki mądry. Masz. A! No, nie, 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 nie. Rany, Julek. Czekajcie, sprawdźmy, czy na mapie czy idę. Ja idę w złym kierunku. Ej, no, będę musiał znowu obok ziutków przejść. Chyba że już byłem przy tych ziutkach. Ajajaj, już tam jakąś wioskę ograbiłem. Możliwe, że to tę. Miałem iść ku górze. Ale teraz będę się wracał. Nie, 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 tak się nie bawimy. Czy idziemy dalej w stronę... Tu się nie będziemy wracać. Jak już tu pójdźmy w tamtą. Musimy się wrócić do nich. Ziutki, idę do was. Dobra, zjedzmy sobie żarło. Widzę jakąś jaskinię. Dobra, nie będę wchodził, nie chcę. Nie ryzykujmy. Dobra, uciekajmy stąd. Zobaczymy, czy to ta wioska, którą ograbiłem. O, a tu ktoś liście zabrał wszystkie. Znaczy dirta. Dobra, na górę, na górę. O. Ej, fajny krater. Podoba mi się. Dobra, lećmy dalej, lećmy dalej, lećmy dalej.
Op, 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 op. I tu wskoczmy. I tu, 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 i tu. I jeszcze raz tu. Kurza twarz, ile łażenia tutaj jest w Minecrafcie. Op. Nie mówcie, że wlazłem w jakąś górę bez wyjścia na dół. Dobra, jest coś. Słyszę lawcie. O. Dobra, jestem w domku. Teraz czekajcie, czy dobrze kieruję się w stronę wioski? Chyba nie. Chyba bardziej powinienem iść tam. Bum, bum, siaka, laka, laka. I myk, i myk. O! O! Czekajcie, na takich jasnych chyba polankach mogą być akacje. Ojejku. Aby tylko zdobyć sadzonkę akacji. Już by było dobrze. Już by było ziutko do przodu. Jeszcze troszeczkę idziemy. Jest, jest, jest. Oj! Czy ja tam widzę krówkę? Nie. Dobra, krówki są, ale to nie jest akacja. Krówki, nie bójcie się, ja was tylko raz bym zabił. Ale nie dzisiaj. Tu, tu. Czekajcie. Oddalam się. Dobra, nie idziemy tam. Idziemy w takim razie w góry. I poszukajmy sobie akacjów. O nie, świerki, halo, ja nie chcę świrków. Ziutki, oddawać świrki, ja dzisiaj akacje. Co tu jest? Tu coś musi być. Nie lubię tych dźwięków, strasznie, strasznie mnie tak przestraszają. O, kurka, dobra, kury nie chcemy. Ej, ja tu już byłem chyba. Halu. Dobra, idźmy tam. Pójdźmy sobie tam. Poszukajmy, może znajdzie się jakaś ciekawa wioska. Iglo może będzie. Czekajcie, to są te głupie lasy stąd. Ich nie chcemy. Ogólnie myślę nagrać również, od razu się pochwalę. I wróciłem na Formapsa. Ale myślę, że więcej ciekawostek dzisiaj, więcej ujawnię dopiero w materiale z Formapsa. W sumie troszeczkę teraz odcinków leci, mi się zdaje. Gdyż iż ponieważ tak naprawdę nie mam co robić. Dzisiaj nie mam co robić. Jak mi się nudzi, to nagrywam. Jak mi się nie nudzi, to nie nagrywam i tyle. Tak, wiem, to się nazywa profesjonalizm. Nagrywać dopiero w momencie, jak mi się znudzi. O, widziałem tam bambusy. Ale jednego bambusa mi starczy. Czekajcie, trzeba żarło wrzucić na ośkę.
Kurza twarz. Króliczek ma głośne dźwięki, tu skacze, że szok. Dobra, lećmy dalej, lećmy dalej. Pójdźmy. Już tam rąbek odkrywam, co nieco. Ojejku, czemu ja wyrzuciłem? Ej, oddawaj to. Dobra. Pójdźmy sobie w górę. Może z góry zobaczymy jakieś akacje. Chciałbym powiedzieć, że nie skończę tego odcinka, póki nie znajdę żadnej akacji. Ale taki odcinek trwałby dobre 50 minut, jak nie więcej. Bo tak patrzę, 0 akacji jest tutaj u mnie. Taki dziwny teren mi się wygenerował. A ja bardzo lubię akacje. No faktycznie, fajna akacja. No, super. Super akacje. Ogólnie jeszcze jak nie znajdę akacji, to trudno. Wrócę najwyżej tam do siebie, do domku. Zrobię sobie... Wkopię się chyba w dół, w tunel, się w kopalnię jakąś. Zrobię sobie obsydianu trochę. Ale nie mam diamentowego kilofa. Ojejku, same problemy dzisiaj mam. Dobra, czekajcie, tak, tak, tak. W domu mam chyba 2 czy 3 diamenty. Nieciekawie się robi. Nieciekawie wam powiem szczerze. Dobra, tu mamy pieski. Piesków nie chcemy. Na razie. W sumie chyba w ogóle nie chcę piesków. Cicho tam, bo cię strzelę zaraz. Widzę świnie. Świnie też nie chcemy. Uj, ale bym wpadł. Co to za dziury w moim świecie się porobiły? Dobra. Lećmy sobie tam do przodu. W sumie... O, mamy jakąś wioskę, patrzcie. Jakaś wioska jest. Jeżeli to ta, którą już ograbiłem, to nieciekawie, nieciekawie, nic korzystnego z takiej wioski. Dobra, czekajcie. No w sumie tak dziko wygląda, jakbym już się ograbił. Siema, Żigolo. Nie chcesz handlować, cwaniaczku, co? Czekaj, zrobię ci tak. No, won! No. O, ja ci, kurde, schody robię do góry, żebyś mógł sobie do chaty wejść, człowieku. Ej, tabliczki są tutaj. Ale na cholerę mi tabliczki, halo. No, tu nie ma nic. Tu jest jakaś skrzynka. Mamy chlebki. Chlebki sobie weźmiemy, chlebki mi się przydadzą. Tu, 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 ru, tu, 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 ru. Dobra, tam raczej nic nie ma, ale tam jakiś wieśniak polas. Halo, co tu, co? Ojejku. Znowu wpadłem. Nie w ciąży oczywiście, nie? Żeby nie było zaraz głupich skojarzeń. Na górze wiem, że coś jest. Tutaj na górze są skrzyneczki. O! Aha. A dobra, to ja byłem w tej wiosce. Halo. Tak się nie bawimy. Liczyłem, że to jakaś nowa. To czekajcie, to te tabliczki też wyrzucimy, bo niepotrzebne. Paszliwy w cholerę. Co to?
Co to? O nie, malutki, zostałeś sierotą. Mały, mały, chodź. Nie, ja się tobą zajmę. Zajmę się, zajmę się, nie uciekaj, nie uciekaj, nie. Chodź, daj buziaka, daj. Nie tu, nie tu, tam idź, tam idź, tam idź, tam. No chodź, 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 cię przytulę, ziomek. Zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi, ja cię zaadoptuję, ja cię obiecuję, że cię wychowam. Twoja mama byłaby z ciebie dumna, jesteś takim fajnym konikiem, takim lepszy jak te, co ja mam u siebie, wiesz? No, czekaj, no, co ci powiedziałem? Tam, już? O, dobrze myślisz, dobrze myślisz, dobrze dumasz. Słuchaj, słuchaj, nie możesz być sam, nie możesz być sam. Mnie nie stać teraz na wykarmienie ciebie, wiesz? Nie odbiorę za ciebie 500+. Do lawy, już? Do lawy. No. Jest! Wiem, że to będzie, że to dziwnie zabrzmi, ale strasznie mnie tu strasznie mi się to spodobało. Nie! Oddaj łóżko. O. Czekajcie, dzwonek potrzebny. Do domu, wieśniaki. Matka na obiad woła. Oj, byliby źli na mnie za ten żart. Dobra, lećmy sobie tam. Op, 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 op. Opa, Gangnam Style. Kurza twarz. Won, nie! Co to było? Jak się wystraszyłem w ogóle. Dobra, lećmy sobie dalej. Mamy jakieś wiaderko? Nie. Nie mamy wiaderka. No trudno. Lecimy dalej w poszukiwaniu akacji. Ło, dobra, tego się nie spodziewałem. Nie. Tam jest lawa i dziura. Kurza twarz, ale coś czuję, ten odcinek będzie długi i nudny, ale chociaż wykonam jakąś wyprawę na odcinku. Chociaż taki odcinek 2 godziny to tam nic. Dobra, lećmy. Gdybym miał 100 subskrypcji, można by było to uznać za tak zwany special na daną ilość subskrypcji, bo wow, profesjonalni youtuberzy zawsze nagrywają specjale. Kij z tym, że największym ich specjalem jest tak zwane Q&A. <laughs> Kurde, jak mnie to bawi czasem te Q&A, gdy ktoś ma na przykład... Ostatnio w ogóle trafiłem na taki filmik. Teraz uwaga, będzie dosyć ciekawa opowieść, który zazwyczaj ogólnie seria Minecraft miała być taką luźną ode mnie, z mojej strony. Luźną ode mnie. Miałem opowiadać takie, no może nie gówno ciekawostki, ale opowiadać takie dosyć dziwne rzeczy, które mnie bardzo śmieszą. Więc opowiem taką rzecz. A więc trafiłem ostatnio na kanał, taki przypadkiem. Bodajże prowadziła go 15, powiedzmy, że nawet 16-letnia dziewczyna. I <clears throat> no cóż, O co mi chodzi? Bodajże subskrypcji miała 32. 32. Jeden filmik był z gry, taka była gra 2D, to było online w przeglądarce, to jest, czekajcie, zaraz sobie przypomnę, to jest Movie Star Planet, czy jakoś tak. O, cześć niedźwiedź, cześć. Siema. Chcesz? Nie chcesz, to nie. Tylko nie, nie to nie. Dobra. To było bodajże Movie Star Planet. No i no spoko, tam jeden odcinek był z Movie Star Planet, potem drugi. No i wow, nagle wchodzę na jej kanał, tak patrzę. Special na 10 subskrypcji. No, myślę sobie, no spoko tam, kurde. Uważa to, że jest to osiąg, tak. Niektórzy uważają, że 10 subskrypcji to jest super wyciągnięcie czegoś. Osiągnięcie mega. No i spoko, masz ten special. Teraz uważajcie. Dzień później na jej kanale pojawił się bardzo fajny film, który się nazywał Special numer 2 z okazji 15 subskrypcji. Gdy to na następny bodajże nie dzień, ale powiedzmy te 2 czy 3 dni następnym razem, na jej kanał trafił kolejny filmik, który już się nazywał Special z okazji 25 subskrypcji. Rozumiem, że content contentem, no ale wybijać się na samych specialach. Wow. Dobra, lećmy dalej. Tu, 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 tu. Żarło. Żarło. Coś czuję, że ten odcinek już jest długi trochę. Za, za długi. A jeszcze nic ciekawego nie zrobiłem, tylko łażę sobie i na początku uciekałem przed pillagerami, bo prawie żem umarł. A teraz łażę sobie po jakichś gównianych pustkowiach. Kurczę, ale fajnie się wygenerował to belka taka. Łażę sobie teraz po pustkowiach i to takich lodowych. I nic tu nie ma. O nie, o nie. Spokojnie. Won, nie, nie, niedźwiedź. Poszł ty. What the fuck? Co to było? On chce mnie bić? Chodź do solo, chodź, chodź. Ej, ale ty masz dzidzie. Ej, ale fajna dzidzia, patrzcie. Won, nie, co ty robisz? No, przecież ja ci... No, nie. No, pójdziesz stąd czy nie, bo ja się denerwuję. No, won! Ej, matka. Przecież ja ci nic nie robię twoim dzieciakowi, halo. Ale jaki ten mały jest słodki, patrzcie. Puci, puci, puci. Ty, poproś matkę, może ci da cycka postać. Nie, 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 uciekam. Patrzcie, co mam. O, chyba tamto spenetrujemy sobie, wiecie. I zakończymy na tym odcinek. Jakoś nie chce mi się już dłużej nagrywać tego odcinka, już i tak czuję, że będzie długi dosyć. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Z tego, co czytałem, to samo w sobie jest malutkie. Tu nic nie ma, ale gdzieś tutaj... Ej, gdzie jest...
Halo, tu gdzieś coś powinno być, mi się zdaje. O, jest. Dywaniki weźmiemy, może się przydadzą na coś. Oddawać dywaniki. Aha, nie mogę, bo były dwa siwe. Czekajcie, co by co stąd wyrzucić ciekawego. Pusta mapa, mapa mi się przyda. Szybko myślenie, szybkie myślenie, Wojtek. Nie, dobra. Albo dobra, nie będziemy brali dywaników. To też wyrzućmy. To wyrzućmy. I to wyrzućmy, dobra. Właźmy sobie tutaj. Tu, tu, ru, tu, tu. O, jest zombie, jest zombie. Jesteś, siema mumrac. Muszę zrobić z ciebie tego, dobra. O, mamy złote jabłko i szmaragd, dobra, fajnie. O. Ej, w ogóle da się... To jest ciekawostka, o tym nie wiedziałem. Jak cię uwolnić? Słabość, dobra. Dobra. Tak, wtedy oto, albo czekajcie, zrobię wam tak. Kurza twarz. Dobra. I ciebie uwolnię. Dobra. Ty nikt nie... Dobra, to się goń. A ty chcesz się bić? Chodź się bić. Ej, ziomek, tutaj jestem. No dobrze. W takim razie tym oto takim... Ej, bo już mi się tam coś... Czekajcie. Mikstura... Miotana mikstura słabości. Walić to. Mikstura słabości. Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcineczka. I widzimy się w następnym odcinku. Ej, czemu mam w ogóle... O, bo kilów mam w drugim ręku. Ty, dobre to jest. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!